Słuchaj, przed chwilą tutaj miałem paszę.
No.
Specjalnie tutaj przyszedłem, żeby go ściągnąć, póki jest zadymiony.
No, Jest, jest gorący, jest, nakręcił się. No.
No, odpalił się na ciebie ostro. I czemu tak myślisz? Akurat teraz? No bo wczoraj nic takiego się nie odpalał.
No, od początku, od początku się nie pojawił. Wiesz co, on się odpalił wczoraj, jak jeden z moderatorów, to akurat był moderator Guzika, nie?
No.
I tam przyspamował jakieś pięć dziesięć minut, że u mnie się działo. No to co tam na górze było Kasjo versus Wiewiór, nie?
Ale w sensie, że na ciebie akurat.
No to no, On, on się o to odpalił wczoraj, że tam jeden z moderatorów Guzika zaczął spamować, że u mnie się coś na Insta dzieje, nie?
no. Aha, no.
I od tego się odpalił, cały czas coś gada.
no.
No i w sumie o to się chyba odpalił, nie? A teraz jest podpity i szuka, wiesz, zaczepki, nie?
Zazdrosny jest o followy, czy o co?
znaczy, Nie, nie jest, nie chodzi o to, że jest zazdrosny od follow, po prostu, no nie wiem, kurwa, no odpalił się dzisiaj, nie?
No.
Pierwszy raz się odpalił, <laughs> odkąd go znam, znam go już ze cztery lata, pierwszy raz się odpalił, nie? Ale to dobrze, bo są dymy przynajmniej, no.
No on powiedział, że, że to jest twoja szansa życiowa i powinieneś dymić, Już głowa mu parowała tu pra prawie, taki kurwa był, to jest jego szansa życiowa.
no. no. ale No, ale czemu szansa życiowa?
No tak mówi, że ja lubię dzika, ale to jest szansa życiowa i on powinien tu dymić.
no. ale nie, bo No dobra, ale nie, bo On myli troszeczkę pojęcia, nie?
wiesz, tak, trząsł się aż. No.
Pasza to jest osoba, która żyje z tego, że e, robi streamy na internecie.
No tak.
Ja nie żyję z tego, ja się zabezpieczyłem. Mam różne kursy pokończone, kończę studia, e, zarabiam poza internetem. Kiedyś streamowałem, teraz już nie streamuję.
mhm.
Ja nie traktuję internetu, siedzenia w domu przed komputerem jako pracy i, to, i nie zarabiam, nie utrzymuję się z tego, że ludzie mi wysyłają pieniądze swoje, na które ciężko pracują, tylko ja się utrzymuję z tego, że idę do roboty i zapierdalam, rozumiesz?
mhm. Mhm.
Ja tu jestem dlatego, że mnie ktoś zaprosił i to nie jest moja szansa życiowa, bo szansę życiową to ja dostałem cztery lata temu, kiedy zacząłem wchodzić w, ogólnie w sferę telewizyjną, nie? I zacząłem robić w telewizji.
mhm.
Więc to nie jest dla mnie szansa życiowa, dla mnie to jest po prostu spotkanie ze znajomymi, z wami. Ja tu nie przyjechałem dla pieniędzy, nie przyjechałem tutaj dla fejmu. No dobra, fajnie, zajebiście, że mi podskoczy fame, nie?
Mhm.
Ale no ludzie po prostu dzięki temu, że ci na przykład mnie zaobserwują na tym Instagramie teraz, dzięki temu projektowi, no to będą mogli pooglądać na przykład, jak wygląda produkcja filmowa, bo ja bardzo często jestem na planie filmowym przez to, że tak tam pracuję i po prostu będą mogli od środka zobaczyć, jak, jak wygląda ten, jak wygląda ten świat telewizji, nie?
mhm. mhm. Mhm.
Także nie wiem, no jeżeli on uważa, że to jest dla mnie szansa życiowa, no nie wiem, no chłop nigdy chyba nie pracował albo dorabiał gdzieś, może przez miesiąc, przez dwa, no powiedzmy sobie szczerze, ma dwadzieścia cztery lata i jedyne, jedyne jego główne źródło, źródło zarobku to jest to, że mu ludzie pieniądze wysyłają, którzy go tak naprawdę nie znają na żywo, nie?
Mhm. Mhm.
Ja na pieniądze muszę zapierdalać i szanuję pieniądze po prostu, nie? Nie jestem tu dla pieniędzy, jestem tu dla was. Tak jak powiedziałem, na YouTube Shore cztery byłem dlatego, że Pucci mnie, z Puccim piłem i na, na Fame Trójce, na Afterze mnie zaprosił tutaj, powiedział, że, że mogę iść za, za niego, bo on już rezygnuje.
mhm. mhm. Mhm.
Podziękowałem mu, spoko, zajebiście, była mega przygoda. Na tym, na YouTube Shore pięć jestem, wy stworzyliście grupę YouTube Shore pięć na Messengerze, nie?
mhm.
Ja po trzech tygodniach w ogóle przypadkiem gdzieś odkopałem wiadomości, że ktoś pisał, kurwa, że jest YouTube Shore pięć. Ja nawet nie wiedziałem, że ja kurwa na YouTube Shore pięć będę, nie?
Mhm.
Także ja tu jestem po prostu, nawet nie wiem, no <laughs> dodaliście mnie, a nikt mi nie napisał, że ja będę. Jestem tutaj z przypadku. Także mówię, no dla mnie to nie jest szansa życiowa, bo dla mnie to jest po prostu spędzenie kolejnego kolejnych dni z wami i fajna zabawa, nie? A moje główne źródło zarobku to jest pójść do pracy i zapierdalać przez kurwa te dziesięć, no dwanaście, czternaście godzin, bo u mnie jest minimalnie od dwunastu do czternastu godzin, nie?
Mhm.
Ja wolę pójść do roboty i jebać, bo ja wiem, po co ja robię, a nie, że siedzę w domu, drę pizdę i zeruję piwa i kurwa jestem zadymiarzem.
Mhm.
To nie jest dla mnie zadyma, to jest dla mnie zabawa.
Okej.
Stream, zabawa, tu, to jest, tutaj to jest dla mnie zabawa, a nie kurwa pieniądze. Bo nie jestem tu dla pieniędzy, tylko dla zabawy.
Okej. Okej, a zgrzał cię, co? Powiedz tak szczerze.
Szczerze? Znaczy, znaczy troszkę, troszkę mnie zagotował, ale to nie, nie że mnie zagotował, bo ja go zajebiście, no kurwa, no ja go lubię, ja go kurwa, kocham go jak brata, naprawdę, nie, nie spotykamy się często, bo mieszkamy, no on mieszka kurwa siedemset czy osiemset kilometrów ode mnie, ale no ciebie, Guzika, kurwa, kogo tam paszę, no kocham was jak braci, nie, naprawdę, bo mega, mega, mega was lubię i nigdy na was złego słowa nie powiem, ale zagotował mnie z tego względu, że zaczął na mnie tak najeżdżać, nie, ja rozumiem, ale no on kurwa, on, jemu się wszystko kręci, wiesz, fame, fame, kurwa, bo ja tu nie jestem kurwa dla fejmu.
Trochę się zag-, trochę cię zagrzał. No tak. Mhm. Mhm.
Ja tu jestem dla zabawy. Jesteśmy z innych środowisk, no ja mam troszeczkę inne myślenie, nie wiem, może jestem kurwa za dorosły, aby być na YouTube Shore, bo zachowuję się tak, jak się zachowuję, no nie, nie, nie robię kurwa mega dymów, dlatego że nie wiem, może jestem zbyt dojrzały na to, wiesz co chodzi, ale no robię to, co robię, no i, ja, i mówię, ja tu jestem dla zabawy, a nie po to, żeby rozpierdalać i robić dymy i nie wiem, no, nie wiem, co on tam jeszcze gadał, nie?
Mhm. No okej, no. S-, y, to już, już może skończmy o, te, o tej paszy.
Mhm.
Y, tutaj do końca głosowania chyba została godzinka i właśnie byłeś na straconej pozycji, a tu się okazuje, że przegrywasz z guzikiem o jakieś tam sto pięćdziesiąt złotych, więc no chyba nie jest tak źle, nie zostajesz jakby z-, no jakbyś się do tego odniósł, że no nie zostałeś tutaj zjedzony, jeszcze masz godzinę, żeby nawet możesz to wygrać.
Mhm. To ja mogę się do tego odnieść? No. No. Mhm. Znaczy nie, powiem tak, bez, bez no.
Bo też na pewno nie ma tak, że na przykład że każdy cię ciśnie, że jesteś typiarzem i tak dalej, bo widać, że też masz swoich zwolenników, tak?
Znaczy dużo, dużo ludzi mnie też lubi, nie? No mówię, ale ja z tego miejsca chciałbym każdy, nawet jak przegram, to mówię, to jest, to nie jest dla mnie, za, znaczy ja się bawię w pewnym sensie, bo jest rywalizacja, ale dla was to jest głównie zabawa, nie? To wy wybraliście e, Guzika na przykład, oni wybrali mnie, to jest zabawa dla widzów, nie dla mnie. Ja tu jestem po to, żeby w jakikolwiek sposób robić e, rozrywkę dla widzów, nie po to, żeby rozpierdalać obcemu gościowi mieszkanie, bo zapłaciliśmy za wynajem, tylko kurwa po to, żeby robić jakąś rozrywkę, tak?
Mhm.
I mówię, tu nie chodzi o, o to, że dymy, że drę pizdę, rozpierdalam, to no jestem z innej, z innej jakby powiedzmy półki społecznej, w sensie on jest internetowy i wiesz, on musi robić show rozpierdalać, bo on jest z tego znany, ja jestem znany z czegoś innego i robię coś innego i po prostu się dobrze bawię.
Mhm.
I z tego miejsca chciałbym podziękować każdemu za każdy grosz, za każdą złotówkę, którą wysyła, bo wiem, wiem jak to jest zapierdalać na pieniądze, bo zapierdalałem na każdą złotówkę i wiem jak to jest ciężko y, zarobić te pieniądze. Niektórzy mają to tak z bomby, niektórzy nie mają, dlatego dziękuję wszystkim głosującym i buźki dla was, nie?
No dobra, to nawet nie zdążyłem ci zapytać o guzika, ale nie, wcześniej już mówiłeś o guziku, chyba o tej, o tej już chyba tam jakoś się nie pokłóciliście za bardzo, a tylko chciałbym dodać, że
O Guziku już mówiłem, no. Nie, my się, wiesz, my się kłócimy, powiedz szczerze, czy my się kłócimy?
nie, no nie, tylko tak, tylko chciałbym, y, dodać jakby od siebie, że szkoda, że teraz, y, ze styp-, Że ty i Pasza nie walczycie o stypiarzy w tym momencie, bo byłoby ciekawiej niż na przykład teraz ty z guzikiem.
Dy, dymy dymami, ale kurwa się szanujemy, nie? Wiesz. No. Mhm, byłaby zadyma, nie? Byłaby dobra. No. No myślę, że tak. Myślę, że tak, bo Pasza się odpalił.
Trochę się, bo Pasza się odpalił, wkur, wkurwił się.
No. Ale wiesz, ja tu, ja tu widzę taką pewną hipokryzję względem tego pierdolenia. Na przykład yy, gada na mnie o tym fejmie, nie wiesz, i tak, i o tym Instagramie, a to kurwa wiewiór cały czas kurwa chodzi, pierdoli głupoty i wiesz, i, cały czas kurwa od trzech dni siedzi i akceptuje w telefonie, pierdoli o tym Instagramie, nie? Chodzi na górę z fokami, za chwilę mówi, ty pójdę na górę z fokami, na piętnaście minut powiem, że kontrowersja, zejdę na dół i będą obserwować. No po, po co tak gadać, nie? No, dla mnie to jest w ogóle dziwne, nie? Ale generalizując, no jest okej. Mówię, ja tu z, ja tu z nikim spiny nie mam, no Pasza się odpalił, bo się napierdolił troszeczkę, jutro będzie co innego gadał, a to jest sto procent ci daję gwarancję, no ale, ale o to chodzi, no są dymy, mają być dymy, nie?
Okej. No dobra, spoko.
Mówię, ja tam nikogo nie wyzywam, to, że się tam na kamerze kogoś powyzywam, a kurew i tak dalej, to wiadomo, że robię to w żartach, bo no, kocham was jak braci, nie? Jesteście zajebiści, znamy się już po cztery, po pięć lat, więc nie mam wam nic do zarzucenia.
Spoczko. No dobra.
Po prostu ja tutaj gram inteligencją, a nie patologią. <laughs>
Spoko. No nie wiem, no mówię, na pewno duża część też cię lubi, masz swoich fanów, dlatego mówię, ja sam no spodziewałem się, że guzik bajka o, a jest wyrównanie i jeszcze godzina czasu, więc...
Mm. O właśnie, przypomniało mi się, co miałem powiedzieć, i się, bo się zacząłem gadać, wiesz, i, i się zagubiłem w słowach.
Mhm, okej. Dobra.
No, na przykład tu, wiesz, zarzucają mi, Wiewiór najwięcej gada, bo Wiewiór, wi-, widzę to, że Wiewiór ma straszne parcie na, na fame, wiesz co chodzi? On gadał, że, bo jakbyśmy, na początku projektu, chyba po dwóch dniach, on mówił, nie tu, nie pojedźmy tu, pojedźmy do Gdańska, bo tam jest więcej ludzi, więcej ludzi będzie chciało ze mną zdjęcia zrobić.
No.
No kurwa, ludzie.
Tak gadał?
No gadał tak. Nie, nie, nie mówię, że o Gdańsku chodziło, daję ci przykład, bo już nie pamiętam, nie? Że on tak gadał, że on chce...
Jest, chy jest chytry na fame.
Ja tego nie mówię, ale mówię co, wiesz, że on chciał jechać z guzikiem chyba, że pojedźmy tam, bo tam więcej ludzi jest i więcej ludzi będzie mnie znał, będzie chciał ze mną zdjęcie zrobić, no kurwa. On tu przyjeżdża dla zdjęcia, no, no i teraz wiesz, taka różnica, no mówię, to różnimy się charakterami, no. Ja się zajmuję swoją dziedziną, e, robię swoje rzeczy, edukuję się, bo ja nie, ja nie streamuję. Rzuciłem streamowanie na YouTubie, żeby zarabiać pieniądze gdzie indziej i tyle. No mówię, to co ludzie myślą i jak mnie YouTube ocenia i cała Polska tutaj co ogląda tego streama, to jest wasze zdanie, kochani, ale no mówię, ja się za-, ja jestem sobą i ja po prostu nie udaję kogoś, kim nie jestem na streamach, jestem cały czas sobą i tyle.
Okej. To dzięki Dzikowski. Jeszcze godzinę, godzinę batalii.
Dziękuję. Dziękuję.
Liczę, że jeszcze tutaj powalczycie.
No możliwe, nie?
Bo pieniądze wchodzą w grę.
Dzięki. Tak! <laughs> Dzięki, czaty.
<laughs> Zaraz idę po guzika.